No, mamy dzisiaj pierwszy taki chłodny jesienny dzień. Wiaterek nieprzyjemny. No ale <laughs> od czego jest odpowiedni strój. No cisnę, cisnę. Mam taki plan, żeby w tym roku nie wieszać butów na kołek na okres zimy. Mam nadzieję, że ta zima nie będzie taka zimowa i będzie można jeździć. No, postaram się jak najdłużej być aktywny w tym roku, no bo nie lubię na tym trenażerze trenować, a wiadomo, po takiej kilkumiesięcznej przerwie potem ciężko wrócić do dobrych wyników. Dlatego na razie nie myślę nawet o tym, że warunki będą kiepskie. Cisnę codziennie do pracy, robię takie większe kółko, bo mam do roboty 7,5 km, ale jadę trochę naokoło, żeby to było co najmniej 15, a jak uda mi się czasem wyjść wcześniej, to i 20 km. I tak samo w drodze powrotnej. Oświetlenie na rowerze jest, bo teraz będzie się robić już coraz wcześniej ciemno, a więc bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. No i ja cisnę, a Wam życzę znośnego dnia. Strzałeczka.